Witam Państwa w programie Rozmowy na Cztery Łapy. Oczywiście dzisiaj nie jesteśmy w studiu WLC. Dzisiaj jesteśmy na terenie Nadleśnictwa we Włocławku. Mamy ładną pogodę, więc warto skorzystać z tej okazji. Moim gościem jest Łukasz Specjał, pełniący obowiązki nadleśniczego miasta Włocławka. Panie Łukaszu, zaczniemy może od tego, co zrobić, jak się spotka małe dzikie zwierzę w lesie, bo ludzie generalnie widzą, nieraz zgłaszają to do jakichś fundacji, organizacji, a generalnie zabierają. Co zrobić?
Odpowiem bardzo wygodnie dla siebie. To zależy.
<laughs>
Bo spotkanie małego zwierzęcia, czy też jakiegokolwiek zwierzęcia może po prostu być widzeniem tego zwierzęcia i naprawdę może trwać kilka sekund i nie jesteśmy w stanie nic zrobić. A może być dosłownie spotkaniem w jakiejś wysokiej trawie, w uprawie leśnej, na przykład małego cielaczka sarny. Wówczas każde takie spotkane małe zwierzę zostawiamy, nie dotykamy, nie przekazujemy mu swojego zapachu, potem może być odrzucone albo nie tak po prostu zaopiekowane przez swoich rodziców. Także nawet chcąc otoczyć je pewną opieką, możemy tak naprawdę mu zaszkodzić.
No dobrze, jak mi to nieraz ludzie na przykład twierdzą, że zwierzątko jest ranne, albo jest za mało, że sobie nie poradzi i oni później będą mieli wyrzuty sumienia. Można gdzieś zgłosić?
Oczywiście, że tak. Jest to tak naprawdę kilka ośrodków takich miejsc pomagających zwierzętom. Jeden z nich jest na terenie Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego na ulicy Dębniaki w pobliżu miejscowości Kowal. Tam głównie rehabilituje się i pomaga ptakom, dzikim ptakom, więc to z pewnością jest takie miejsce. Jeśli chodzi o samo zgłoszenia innych zwierząt, tak naprawdę jeśli nie mamy wiedzy, nie mamy umiejętności, to możemy, tak jak powiedziałem wcześniej, zaszkodzić temu zwierzęciu nieumyślnie, a ono pod wpływem stresu, strachu może też zrobić krzywdę nam. Dzikie, ranne zwierzę, tak jak każde stworzenie, ma pewne instynkty samozachowawcze, obronne i niestety może nam również zrobić krzywdę. Dlatego jeśli nie wiemy, jak coś zrobić, nie jesteśmy pewni, to albo powiadamiamy służby leśne, albo jeszcze lepiej fachowca, czyli lekarza weterynarii.
Jeszcze wie pan co, mam takie pytanie, bo też często jest tak, że biegają u nas we Włocławku jakieś łosie, sarny na ulicy i co wtedy? Na ogródkach działkowych, gdzie zgłaszamy, jak się zachowujemy, no pewnie też tak, żeby nie podchodzić, tak? Ale co tym ludziom doradzić?
Oczywiście nie podchodzić, nie straszyć. Ja myślę, że dla tych zwierząt to też są nowe, zupełnie inne sytuacje niż cokolwiek, jakiekolwiek wydarzenie w ich naturalnym biotopie, czy tutaj w lesie, czy na łące. Dużo innych bodźców, hałasu, samochodów, budynków, dużo więcej ludzi przede wszystkim, więc na pewno są takie zwierzęta w mieście bardziej przestraszone niż my. Tu myślę, że jest właściwym postępowaniem zgłoszenie się do odpowiednich służb, czyli do miasta.
Mhm. Czyli Straż Miejska, Policja, to Straż Miejska.
Straż Miejska, policja, być może inne miejskie organy.
Mhm. No dobrze, a pan mi powie, można jakoś zapobiegać, no bo generalnie jest tak, że najwięcej jest odnotowanych tych zgłoszeń z ogródków działkowych, że nawet nieraz te biedne zwierzęta się zaczepiają na tych ogrodzeniach. Czy to jest może możliwe, że przez to, że ludzie jedzenie wysypują, zostawiają gdzieś?
Jest to możliwe, nie chcę tutaj niczego sugerować.
Mhm.
Z takimi przypadkami się spotkałem, że nawet chcąc być dobrym, mieć dobre serduszko, no to wysypywało się zwierzątkom pod okno właśnie takie jedzenie, jakie my ludzie jemy.
Mhm.
To, co jest dobre dla nas, nie oznacza, że będzie dobre dla zwierząt. Może być właśnie wręcz odwrotnie, czyli im szkodzące.
Mhm.
Oczywiście to zwierzęta przyciąga, tylko czy to jest dla nich dobre, no to każdy sobie odpowie sam.
Wiadomo. No dobrze, a jeżeli już pójdziemy w tym kierunku, ktoś naprawdę by chciał dokarmić te dzikie zwierzaki. Czym? Jak?
Tutaj bym sugerował poradzenie się właśnie albo nas, leśników, albo tak naprawdę naszych kolegów, czyli myśliwych.
Mhm.
Myśliwi, chociaż że polują, odbywają polowania, to tak naprawdę w głównej mierze oni zajmują się zwierzostanem.
Mhm.
Nie chodzi tylko o regulację populacji różnych gatunków, ale także o dbałość o nie, o dokarmianie odpowiednią karmą dla odpowiednich gatunków. W odpowiednich miejscach. Ci ludzie mają taką wiedzę, zajmują się tym od lat, nawet od pokoleń, więc jeśli chodzi o takie dokarmianie, no to najlepiej zapytać się albo leśnika, a jeszcze lepiej okolicznego myśliwego. Albo po prostu zostawić to im.
Często jest tak, że generalnie zimą się dokarmia różne tam ptactwo i zwierzęta.
Mhm.
No, ale latem też chyba możemy, prawda? Czy lepiej niech one sobie same radzą?
Ja jestem zdania, że nie ma co przesadzać z dobrocią. Tak naprawdę nawet tymi ostatnimi bardzo łagodnymi zimami, to nie wiem, czy zwierzęta potrzebują tego dokarmiania, ponieważ pokrywa śnieżna albo utrzymuje się zaledwie kilka tygodni i to bardzo cienka, więc z łatwością sobie przez nią się przedostaną.
Mhm.
Jeśli nie ma wielkich mrozów i tak jak powiedziałem śniegu, to ptaki też sobie bardzo dobrze poradzą. Więc być może albo nie trzeba właśnie tymi łagodnymi zimami zwierzętom pomagać, albo można to robić w minimalnym stopniu.
Mhm. Teraz mi się jeszcze nasunęło jedno pytanie. Co z wodą? No bo wiadomo, w miastach są nieraz porozstawiane miski, pies, kot może sobie podejść.
Mhm.
A co ze zwierzętami dzikimi?
Zwierzęta dzikie bardzo dobrze sobie radzą, nawet z brakiem wody albo z ograniczoną ich ilością, regulując gospodarkę wodną.
Mhm.
Tutaj problem może być dla ptaków. Ptaki mają dużo mniejszą masę niż ssaki, Jeśli chodzi o takie ich dokarmianie, to właśnie, czy po prostu pomoc zimą, no to możemy robić wielki błąd, dokarmiając je czymkolwiek, co zawiera sól.
Mhm. Mhm.
Sól w pieczywie czy w ciastach właśnie zaburza bardzo gospodarkę wodną, która jeśli występują mrozy, kałuże są zamarznięte, woda jest zamarznięta, jest do niej trudny dostęp, no ta gospodarka wodna może być zaburzona na dłuższy czas i trudna do odbudowania.
Właśnie ten chleb. Mhm. Czyli latem łatwiej jest, znaczy lepiej bardziej wystawić jakiś pojemnik z wodą, niech to zwierzę się napije, ten ptak, niż dawać jedzenie.
Oczywiście, że tak. To nawet nie musimy czekać na jakieś ekstremalne momenty pogodowe.
Mhm.
Latem wystarczy zdrowy rozsądek, wystawienie tej przysłowiowej miseczki, ptaki na pewno się z chęcią napiją, upalne dni, jakie mieliśmy ostatnio, albo po prostu się ochłodzą.
Mhm. I my mamy wrażenie, że znaczy wiemy, że zrobiliśmy coś pożytecznego, coś dobrego dobru przynieśli.
Tak, i jesteśmy pewni w takim razie, że nawet taką dobrocią, chęcią dobroci nie zaszkodziliśmy przypadkiem.
Dokładnie. Wie pan co, jak jeszcze pana tutaj mam do rozmowy, jest taki stale nurtujący problem, a więc pies, las i spacer. Z tego co wiadomo, nie można psa puszczać w lesie, tak?
Zgadza się.
Bo jest mandat nawet. Ludzie zawsze mówią, no tak, w mieście nie mogę, w parku nie mogę, w lesie nie mogę. Może wytłumaczmy, dlaczego w tym lesie nie można.
Zakaz puszczania psów luzem wynika wprost z przepisów prawa, a mianowicie z ustawy o lasach. I jest on, myślę, bardzo rozsądnie zaargumentowany. Przede wszystkim gospodarzami w lesie są zwierzęta. Nawet nie my ludzie, tylko te zwierzęta dzikie, również nie zwierzęta oswojone.
Mhm.
Jest to zabronione. Wiem, że puszczanie psów luzem w lesie niestety się zdarza, tylko że potem mogą być daleko idące konsekwencje.
Mhm.
Po pierwsze, pies może straszyć dzikie zwierzęta, a po drugie, on może się zagubić. Może lasu nie znać, może nie być doświadczonym, dorosłym zwierzęciem.
Nie każdy pies przyjdzie na zawołanie też.
Tak, oczywiście, a ja wielokrotnie spotkałem się z takimi prośbami o pomoc w poszukiwaniu czworonożnego pupila, bo się zgubił gdzieś w lesie.
Mhm. Też mieliśmy akcję naszego sławnego Puzona. <laughs>
Także tutaj no, ja proszę o jakąś świadomość, że nawet ginanie takie przepisów może się obrócić przeciwko tym osobom, które z lasu korzystają, nawet w dobrej wierze.
Mhm. No i też zwierzak może ucierpieć, prawda?
I zwierzak może ucierpieć, no bo może się zagubić i też cierpieć.
Bo poleci gdzieś. Mhm. No albo spotkać dzikie zwierzę i też różnie to może być.
Albo spotkać dzikie zwierzę. No.
Dobrze, ja dzisiaj panu dziękuję, no nie powiem za wizytę w naszym studiu, ale za wizytę tutaj w tym pięknym plenerze i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Ja również dziękuję w takim razie za wizytę u nas i za możliwość rozmowy.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki.